Christmas tree, oh Christmas tree, thy leaves are so unchanging. Christmas tree.
Cześć, witam Cię na kanale elanguages. Tym razem jesteśmy w Krakowie na Jarmarku Bożonarodzeniowym z Pauliną i z naszą mysią. Jest w stroju renifera. Jak widzicie za mną przepiękną choinkę. Jest okrzyknięta jedną z najpiękniejszych choinek takich bożonarodzeniowych w ogóle na całym świecie. I w tym odcinku mam dla Was taki dosyć ciekawy i przydatny zwrot na jarmarki bożonarodzeniowe, jeżeli będziecie gdzieś jeździć po Europie. Czyli jak powiedzieć po angielsku poproszę dwa grzańce. W ogóle jak jest po angielsku grzane wino? Po angielsku grzane wino to mulled wine. Mulled wine. Zatem poproszę dwa grzańce, powiemy two mulled wines, please. Two mulled wines, please. Jak widzicie, ta choineczka ładnie zmienia kolory cały czas na taki zimny niebieski, prawie że aż biały, albo po prostu robić taka piękno złoty, taki ciepły kolor ta choinka. Naprawdę robi wrażenie na żywo. Zaraz wam ją pokażę z drugiej kamery, jak to wygląda z bliska, bo naprawdę robi wrażenie i pięknie się komponuje. Dzisiaj jest takie jakby troszkę mgła. Jak widzicie, pięknie się to komponuje wszystko razem. Z tej strony jest choinka, a tam z drugiej strony jest cały jarmark, ale strasznie, strasznie drogi.
A teraz przejdziemy do aktywnej nauki mówienia. Powtarzaj po mnie na głos, głośno i wyraźnie. Poproszę dwa grzańce. Two mulled wines, please. Two mulled wines, please. Teraz ty.
Has decked thee, oh Christmas tree, oh Christmas tree.
Poproszę dwa grzańce można również powiedzieć w inny sposób. I'd like two mulled wines, please. I'd like two mulled wines, please.
Unchangingly, oh Christmas tree, oh Christmas tree, how richly God
Mogę prosić o dwa grzańce? Lub poproszę dwa grzańce. Can I have two mulled wines, please? Can I have two mulled wines, please? Poproszę jeden duży grzaniec. One large mulled wine, please. One large mulled wine, please. Natomiast grzane piwo w brytyjskim angielskim wypowiemy to malt beer. Malt beer. A w amerykańskim angielskim malt beer. Malt beer.
Będąc ze znajomymi lub na przykład na randce, możecie chcieć komuś coś zaproponować do picia. Do tego przyda wam się taki zwrot. Napijesz się grzańca? Would you like some mulled wine? Would you like some mulled wine? Zamiast proponowania grzańca, to w miejscu mulled wine możecie wstawić jakikolwiek inny napój. Kupuję grzańca. Chcesz też jednego? I'm getting a mulled wine. Would you like one too? I'm getting mulled wine. Would you like one too? Zatrzymajmy się tu na grzańca. Let's stop here for some mulled wine. Let's stop here for some mulled wine. Chcesz spróbować grzańca z tego stoiska? Do you want to try the mulled wine from this stall? Do you want to try the mulled wine from this stall?
Ale jak tam? Dajesz radę z tą pajdą? Tak? No nic, w tym odcinku to wszystko. Dzięki za obejrzenie i cześć. Trzymajcie się. Wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Hej!
Kliknij subskrybuj oraz dzwoneczek, a nie ominie cię żadna nowa lekcja. Jeśli chcesz pomóc nam rozwinąć ten kanał, wystarczy, że udostępnisz ten filmik jako post na Facebooku, zostawisz łapkę w górę i komentarz. Na naszej stronie internetowej elanguages.pl posegregowane lekcje, zakup lekcji w postaci MP3 do nauki offline i wiele więcej. Dołącz również do naszej grupy na Facebooku Nauka Języka Angielskiego za darmo. See you soon!